Witam was wszystkich bardzo przeserdecznie, z tej strony JakoTako i witam w następnym już odcineczku z Destroy All Humans. Jak zawsze wybieramy nową skóreczkę do um, nowej misji e, Pulp Crypto. Nim jeszcze nie graliśmy, ale... E, wait. A, tak, bo są te dwie różne. Uuu, którą wybieramy teraz? W sumie oni się dużo nie różnią, nie? Tylko jeden jest morderczy, drugi jest niemorderczy, tak więc... Ten teges. Jezu, ja tak bardzo chcę zobaczyć jego. O Jezu, on będzie taki cudowny. Możemy też królem zagrać. Czyli mister Elvis Presley. Ale zagramy chyba sobie dzisiaj... Jezu, od kawy tak mi się trzęsą łapy. Jestem taki po prostu pobudzony. Pulp Crypto. Zagramy sobie Pulp Crypto, bo tak, a mam piękne. Nie wiem, oddycham chyba tym, bo w sumie nie mam nosa, nie? Spójrzcie na jego twarz. Czy on wygląda jakby był... Czy jego brzuszek wygląda jakby był zadowolony? <laughs> Zagramy sobie nim. Pulp Crypto. I wybieramy sobie misję, idziemy do Santa Modesa, Modesta, znowu ciśniemy. Crypto musi zniszczyć ludzkość, bo sama się nie... A nie, w sumie sama też by się zniszczyła, ale musimy jej pomóc. Tak więc ciśniemy. Wciąż kawę, bo nagrywam tego samego dnia już trzy odcinki. A, pyszne. Coś czuję, że będę żałował, że wypiłem tyle kawy przed zjedzeniem śniadania. O, piętnasta godzina, szesnasta, przepraszam, szesnasta godzina, a ja dopiero teraz o śniadaniu myślę, nie? O, cześć! Nikt mnie wcześniej nie widział. O Jezu, co?
They've come to kick ass.
Martians? Daj, daj dupę, daj dupę, daj dupę.
Whoever's there.
Daj dupę, daj dupę. Dobra. E, czy to jest misja w ogóle? Nie, nie robię misji, ej. Nie wybrałem misji. Ja nie wybrałem misji? Czy wybrałem misję? Nie, nie wybrałem misji, ej. I nikt mi nic nie mówi. No po co tu jesteście, skoro mi nie mówicie, że nie wybrałem misji? Masakra w ogóle, ej. Wybór misji. Tu jest misja i nikt mi nic nie mówi. Ale zaraz. A, zmyliło mnie to, bo tutaj nie mam odblokowanych tych i myślałem, że to jest mi... A, nieważne. Wracamy do... Y, jak się nazywało? Zapomniałem. Y, Rockwell, tak, do Rockwell. Bo o tym mowa, że wracamy do Rockwell. Więc no, nasz ten znowu leci, bo, bo, bo tak. Tak więc, no.
I'm sick and tired of this two-bit town. Nothing ever happens.
No dancing, no rock and roll. Why, if it weren't for that juke joint down by the river, I'd never get my rocks off.
You said a mouthful, Cupcake. There's a whole wide world out there, and we're missing it.
But where can we go, Billy? This town's a one-way ticket for wild hearts like you and me.
Do Kansas, proste.
It's tearing me apart!
You're tearing me apart, Lisa.
What you need is a new direction.
Oh. What the hell?
Exactly.
A real purpose in life.
Freaking A!
Ever thought about homeland protection?
Home what?
Wise up, Romeo. There's a half a billion Reds who'd love nothing better than to rip that varsity sweater right off your back.
No kidding.
Take this little pamphlet. It'll tell you everything you need to know about protecting your little corner of the country from communist invasion.
Thanks a million, Daddy-O.
Freaking A.
Freaking A.
There goes a real American.
A real American dreamboat. Meow.
Excuse me? Co się właśnie stało?
That's the last of them. Must have papered every J D in this stinking burg.
And our little film strip?
Spooled up and ready to go. The pimply projectionist is none the wiser. Ha ha ha. Won't those kids be surprised when Abbott and Costello turn into Jimmy and Johnny Commie Killer in Reel six?
Good work, Agent, and not a moment too soon. We need to be in Santa Modesta yesterday. Don't break for yellow. Read me?
Loud and clear.
Nie hamuj na, na, na żółtym, tak? <laughs> What? A na żółtym, że hamuje? What?
Sounded like Secret Agent Man was taking orders from the one in goggles.
O.
Want me to blow him up?
Thank you, Crypto, but I have a better idea.
No.
See the plaza over there by the big screen?
No, widzę, widzę.
The humans drive their carbon combustion transports in and thence view projected images for the purpose of entertainment.
Mhm. Uuu.
Makes perfect sense.
I suggest we beat Majestic at their own devious little game.
Aha. Okej. Czy to jacyś ludzie, których mogę sobie tutaj scholoformować? Holoforma? Kici, kici. Nikt mnie nie widzi. Jestem niewidzialny. Ty, to jest prawdziwy film? To jest prawdziwy film? Serio? Oh shit. Tam leci prawdziwy film. Masakra. Okej, spróbujmy to jakoś... O, moje. Moje. Dzień dobry. O, moje. Nic. Nic. Nic nie robię. Ale gdzie są jacyś ludzie? Tam są jacyś ludzie. Mogę być kobietą, nie, nie przeszkadza mi to. Yy. Hej, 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 kobieto. Kobieto, słuchaj mnie. O, mężczyzna. Kobieta, mężczyzna. I, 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 i. Nikt tego nie będzie podejrzewać. Czy ja ciągle jestem... Ja cały czas za tego samego ziomeczka się normalnie przebieram, że tak powiem. La la li. Zabij agentów z kina. A jak mam ich zabić? Tak po prostu wejść i, i ich zabić? Niby mogę, nie? Ale czy to będzie... Mogę też ich zabić w taki sposób niekonwencjonalny.
Without me. Remember that.
Kto? Że wszyscy niby? A na przykład tak mogę ich zabić. I na przykład to nie byłem ja.
Bite the bullet, freak.
Tu przeżył to, what the fuck? What the freak? Uuu, nikogo tu nie ma. Nikogo tu nie ma. Nie mogę je, jemu myśli czytać.
It's only a matter of time.
Ajajaj. Ajajaj. Moje. Dobra, e, dało radę. It's only a matter of time. Dobra, widzę, że przeżył. Niestety. Już nie. E, tak, cudownie. Nie mamy żadnych w ogóle pobocznych, yy, że tak powiem, punktów.
You know what would really make this perfect? A new riding mower. Man against nature.
Teraz muszę jego jakoś buchnąć.
Civilization beating back wilderness. The eternal struggle continues.
Jakby go tu zabić? Jakby go tu zabić? Jakby go tu zabić? Jakby go tu zabić? Kurde, kiedy jesteś obcym i nie do końca wiesz, jak masz kogoś zabić. God damn it. O, au, au, au. Don't touch me. Can't touch this. Dobra. To mi pokazuje co? Auto mi po prostu pokazuje. Aha, okej. Odwróć. O, oj, oj, oj. Kończy mi się holoforma. Holofiorma. Fiorda. Dobra, dawaj mi tutaj.
If only I could confess my secret love for Joe Bob. Joe Bob the chicken, that is. Damn, I love that animal.
Excellent!
Cudownie.
I've prepared a special film that I'm sure the audience will love.
Nikt nic nie widział.
Be a good boy and pick it
Dawaj.
I gotta find me a policeman, then a
up.
Też mogę ten obejrzeć?
construction worker, and then maybe an Indian. I'd make me a barbershop quartet like no other.
Alright. Oglądajmy.
I'm on it.
A. Muszę go wlączyć. Plip. Oglądamy film. Pulp Crypto. Roll the, the, the film. Roll the intro. <laughs> Co to jest? Aha, <laughs> super, wow. Nowoczesna technologia.
Now, sit back and enjoy the following educational presentation from the Furon Empire.
Zabij e, agenta za pomocą gliniarza. Zabij gliniarza za pomocą <laughs> agenta. Wow. Ups, nie udało się.
As soon as I get down, you...
Tak też się niezbyt udało, no ale starałem się. Teraz się udało.
To get your arse kicked.
You are baba baba bidi bidi bidaba. Dobra, zabiłem e, gliniarza za pomocą agenta, to teraz muszę zabić agenta za pomocą gliniarza.
Możesz zginąć już. Udało się. No i proszę bardzo. Wypadł. Nawet nie muszę was zabijać, w sensie nie muszę do was strzelać, wystarczy, że będę wami rzucał jak mięsem. Dawaj mnie to. Ale się kręci. Ui. O, hello. Żegnam. Miło było was poznać. Żartuję, wcale nie było miło. Przez ciebie nie udało się. O.
Only one minute remaining.
Wow. Ups.
Keep calm.
What the hell? A, bo ja mam, no tak. Ja w ogóle mogę robić takie coś jeszcze. W sensie nie muszę shift, shift używać. Wow! Wow, to było świetne. Widzieliście to? Nie. O, hello. I can. Gdzie mi tu? Wyjazd mi stąd. Czego ty nie rozumiesz? Wyjazd. Chcesz sobie iść do knajpy, to idź, zjedz sobie coś. Nie wiem, hamburgera. Jesteś policjantem. Idź zjedz sobie donata. Donut. Łap. Idź tam do kolegi i pomóż mu. Ktoś coś? Nie? Dobra. Łap kolegę. O, super.
None of the other cops see this.
Nikt cię nie zobaczy, spoko. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. And go! Yay! Die. Udało się. No i proszę państwa, misja zakończona powodzeniem. sto procent, bo jak żeby inaczej. Okej. Nie, nie wiem, czy w sumie... Gdzie to się odblokowuje? Furońskie produkcje podbijają serca widzów. Z kamerą wśród furonów. To tytuł dla całej rodziny. <laughs> Zdecydowanie tak. Oh yeah. Crypto potwierdza, zatwierdza. Dobra. Gdzie ja to mogę ogarnąć w ogóle?
Upgrade? Or something a little more personal?
Bo ja nie wiem, gdzie to jest. Że tu? Uuu, chyba tak. A to było w sumie fajne. Chcę to. Tu mamy jeszcze to skaner, czyli wydłuża czas trwania formy, gdy skanujesz nieuzbrojonego cywila. O! To jest spoko. Psychokineza. To już wiemy, co to jest. Yy, tu nie możemy tego zrobić. Dobra. Okej, to mi wystarczy. Następna misja. Szybko, prędko. Szybkość, prędkość. South by Southwest. Okej. Robimy następną misję. Nasz Pulp Crypto leci.
Zespół Crypto znowu błysnął. Nie ma, kurde, co, co wy chcecie się pozbyć mnie? Kosmity? Pff. Don't make me laugh. Wszyscy umrzecie. Faceci w czerni. Jack wydam Majesty. Majestat. Uraza majestatu.
I'm letting you off the leash, Crypto. The time has come to escalate this little war against the Majestic. You will definitely be needing a more powerful weapon.
Uuu, nowa broń. Okej.
Be very careful with this weapon, Crypto.
Zniszcz samochód za pomocą czasu. Uuu.
It can hurt you as well if you get too close.
Giń. Czego nie rozumiesz? Giń. Giń. Czy nie rozumiesz? O, dał radę. Zniszcz pojazdy, zabij ludzi. A, z miłą chęcią. What? What? Oh, shoot! Okej. Okej. Bang! Cudowne. Au. Nie o to mi chodziło.
If you run out of ammunition, use transmog to recharge.
Okej, okej. Eee, naciśnij E. Przeobraź oznaczony obiekt w amunicję. Tego nie mogę, dobra, to co mogę przeobrazić w amunicję? Bang. Przeżył to, what the heck? A mogę to przeobrazić w amunicję? Ła! Dawaj, dawaj mózg. To mogę przeobrazić w amunicję, tak. Ammunition. To wszystko? Jeden? Jeden amunicji? Masz, popływaj sobie. O. No niby mogę, ale nie mogę, tak jakby. Klikam, ej, nic się nie dzieje. No cóż. Żaden Martians. Skończ. Nie gadaj, nic. O, to mogę. To mogę. To mogę. U, amunicja, dobra. To też mogę. Dobra, amunicja. W sumie nic mi to nie dało. Zniszcz pojazdy, zabij ludzi. Dobra, z miłą chęcią. Tylko mogę zabijać tak w takim razie. Też. Także. Co? Little Green co? Nie jestem zielony, już ci tłumaczyłem, debilu. Chcesz dostać budką na listy? I tak ją dostaniesz. <laughs> Płoń. Nie zasługujesz na życie.
To też spłonie? Nie, wybuchnie. <laughs> Smutek. Halo, ludzie, dlaczego mnie nie chcecie atakować? Gdzie jest policja? I w ogóle... Ew, gini. Policja łap. Obywatela.
I feel so powerless.
I feel so powerless. No jak mi przykro. No ale pojazdy to będę niszczył tym.
Bow down.
Łap. Łap. Cudowne. Ale sorry, nie mam amunicji. No poczekaj. O. No a teraz możemy pogadać, nie? Albo jednak nie, tak wciąż jakby nie mam amunicji. Coś mówiłeś? Że chcesz się poddać, czy co? O, to jest świetne. Niu, niu. Wow, ale super to jest.
Hey!
To jest świetne. What the fuck? Powiedział here's Johnny. Tak się nie, tak się nie robi. Nie wolno tak przecież. Dobra, dawaj mi ammo. Potrzebuję ammo. O dobra, mam jedno ammo.
You've got their attention.
Tak się to robi.
Now it's time to cause this nasty organization some real damage.
Zabij agentów detonatorem jonowym. Dobra. Się robi, szefie.
Looks majestic. Annihilate it!
<laughs> If it looks majestic, annihilate it. No potrzebuję ammo. Dobra. Zabij agentów. No chciałbym, tylko gdzie są? Że to są agenci? Nie, raczej nie. A może? A nie, to są agenci, dobra. <laughs> To nie ma agentów. Zabij agentów, to, to okej, zniszcz zasoby majestatu o wartości dwudziestu tysięcy. Cokolwiek to znaczy, nie? Dobra, potrzebuję ammunition. Tak więc zabieram wam wszystko i robię z tego amunicję. Gdyby tak można było w prawdziwym życiu. Widzisz coś, zmieniasz to na przykład w pieniądze. A później inflacja to jest kurde cztery miliardy, nie? Za chleb. Nie dostałem ani jednej amunicji. Do tego, co chciałem. Dzięki, nie? Bardzo mi miło. Wow, subcio. O! Jakkolwiek się to nazywa. Mniam. No chwila, no. Możecie mnie nie bić przez chwilę, potrzebuję znaleźć jakieś ammo. Możecie mi pomóc? Czy coś? No, daj mózg. Ty też możesz dać mózg. Czemu nie? Nudzi wam się, czy co? No już, chwila, jest tam was dużo i bardzo chętnie was zniszczę, ale tak jakby nie mam czym. Znaczy w sensie mam, ale... O. Tak to się robi. Okej, teraz mogę zniszczyć zasoby majestatu. Jak to się robi? Nie wiem, chyba muszę po prostu niszczyć to.
Tak? Tak, o to chodzi, dobra. Proszę mnie nie obrażać. No. Ile was tu jest? Boż, boż, wstydźcie się. Żałosne stworzenia. Nie, nie chcę wam czytać myśli. No, ale gdzie wy macie jakieś, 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 jakieś swoje auto jakieś? Sporo was tu jest, nie powiem. Lecę. Pią. No, nie strzelaj do mnie. Uź, Jezu, to jest genialne. Jak na deskorolce jakiejś. <laughs> Nią. Genialne, to jest świetne. Kurde, mechanika tej gry jest cudowna. Powiadam wam. Au. Hello. O. Hello. Już możecie umrzeć wszyscy? Czy jak zabijam ludzi, to też zabijam wam e, wa, ten zasoby? Tak, ro, niby to robię. Dużo, znaczy mało kosztujecie w sumie, bo pięćset dolarów tylko? Jesteście tani. Łap kolegę. O, nie złapałeś kolegi. Dobra. E, nie mam amunicji, no. <laughs> Mogę to zamienić w amunicję? Nie. To mogę zamienić w amunicję. Sio. Łap. Łap. Potrzebuję umieć łapać te. E, jak się nazywa? E, potrzebuję umieć łapać e, samochody. Potrzebuję amunicji, dzięki. Move over. Dobra, dawaj szybko. Amunicja, amunicja, szybko, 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 szybko. O tak, dobra, dostałem to, co chciałem dostać.
Excellent work, Crypto.
Tak to się robi właśnie.
Now get to your ship and let's get busy.
O tak, nareszcie, jak ja dawno nie robiłem rozróby. Tararam, tararam. Don't mind me, don't mind me. Ja tylko do swojej tutaj pięknej e, ten teges.
It's time to exterminate the majestic infestation in this town.
Wow! Działo soniczne.
Find the majestic base in this town and destroy it.
To są działo soniczne, nice. Bang. Mogę też zniszczyć to. To jest wasze niby coś, ten teges? Żałosne.
Communists! Tak, to właśnie są komuniści. To jest wszystko wina komunistów. Jak już wcześniej mówiłem, nie ma innej opcji. Au, coś się, coś, jakiś lag. Jak śmiesz lagować, kiedy ja niszczę ludzkość. Ale to jest przyjemne. Kto nie lubi niszczyć ludzkości? Przecież wszyscy to robią. A teraz możesz mi dać jeszcze swój mózg. Ty też możesz dać swój mózg, o. Fajnie. Kto do mnie strzela ciągle? A ty! Chamie mały. Umarłeś? Tak, dobra. A ty, co tam u ciebie? Nie żyjesz? Świetnie.
Majestic base destroyed.
Dzięki. Dawaj mózg, szybko, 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 szybko.
Put a lug in their sphincters for a while.
Uff, dobra, dostałem. No, misja wykonana. dziewięćdziesiąt, zniszcz budynek za pomocą agent... God fucking damn it. Zaraz, można człowiekiem zniszczyć budynek? What the hell? No tak, zapomniałem. Kurde. Eee, transmogryfikator. Co to w ogóle znaczy, przepraszam? Transmogryfikator. <laughs> What the hell? Wiertnica... Wiertnica kołnierzowa. Do re mi? Cokolwiek to w ogóle znaczy. Motel zniszczony przez tajemnicze światło. Uuu. Kierownik obwinia obcych, urzędnicy wadliwą <laughs> instalację. No tak. O, ktoś tam jeszcze krzyczał. Jak to? Wszystkich zabiłem przecież.
Step right up. Weapons, abilities, saucers, upgrades are us.
Cudownie. Dobrze, ale ja się z wami już będę żegnał, bo to była druga misja. Eee, I następna misja będzie... O, jakiś, jakaś głowa, nie wiem, czy to jest bomba, czy co to jest. Ale Crypto wygląda na szczęśliwego, to jak on jest szczęśliwy, to ja też jestem szczęśliwy. W ogóle, którą my już misję robimy? Jeżeli odcinków było e, trzy, trzy, pięć, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesiąta misja chyba? Nie, na pewno nie, bo w pierwszym odcinku zrobiłem tylko jedną misję. Dobra, to w sumie nie wiem, bo nie pamiętam, czy w drugim odcinku były dwie, czy jedna. Tak czy siak. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, dziękuję za wszystkie łapki pod poprzednimi odcinkami, e, dziękuję za wszystkie łapki pod tym odcinkiem, za komentarze także i za subskrypcję oczywiście też dziękuję, bo gdyby nie te subskrypcje, to byście też nie wiedzieli, kiedy wrzucę następny odcinek. Oczywiście wink wink, subskrybujcie. <laughs> No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.